Dzień dobry, kochani. To jest mój drugi obrazek. Jedna pani bardzo prosiła, żeby pokazać, jak to się robi, więc wyklejamy sobie. Powiem Wam, że to jest zajęcie dla wytrwałych, dla wyciszenia. Wiecie, o co chodzi, nie? Ja strasznie się przy tym relaksuję, naprawdę. Niektórzy mogą pomyśleć, a co za głupia <laughs> na literkę wykleja diamenciki. Ale efekt jest, zobaczcie. Nie chcę Wam tak za bardzo pokazać, siedzę sobie na balkonie. Pszczółka na kwiatku. Pięknie to wygląda. Ja sobie, kochani, wyklejam, już kończę tutaj. Jak widzicie, o, teraz widzicie, bo nie widziałam, czy widzicie, o. I już szykuje się powoli kolejny obrazek. Na tym jest klej. To jest z klejem, kochani, na pewno wiecie. I sobie przekładamy. Są też takie właśnie, tak jak tu mam na dwa, tak, o, ale ja wolę tym pojedynczym. I dalej sobie przekładam, kochani. Ja Wam powiem, że mnie to bardzo relaksuje. Ja sobie siedzę, dziabię sobie. Ten obrazek robię drugi dzień. Znaczy nawet nie cały drugi, wiadomo, nie siedzę cały dzień od rana do wieczora, ale do kawki rano sobie dziabię. Później jak zjem śniadanko czy coś, to też sobie przyjdę i wiecie, ja nie mam małych dzieci, więc ja czasu mam dużo i mogę sobie pozwolić na to, żeby się bawić czymś takim. Dlatego też odstawiłam trochę te zdrapki, bo tutaj sobie znalazłam fajne zajęcie. Później to kupuję sobie rameczki, to obcinam wokoło, całe wokoło. Kupuję ramki. Ramki są najlepiej kupywać w Pepco, bo są najtańsze i są te wymiary. No i co? No i tyle chyba, nie? Pięknie to wygląda. Powiem Wam. Efekt jest. Jak wzięłam ten obrazek, rozłożyłam, no to mówię, kurczę, co to jest, co to będzie? No a co się okazuje, że jest piękny obrazek. On zupełnie inaczej wygląda w innym świetle też. Także myślę, że będzie fajnie, kochani.
Ja się wyciszam przy tym. Obrazek kosztuje, kochani, 16 zł. W Pepco tak, 16 zł zapłaciłam. No i co? I razem z Wami kończę już ostatnie literki z kolorem. Także jesteście świadkiem, że idzie mi to w miarę, powiem Wam, szybko. Jakbym wzięła ten na 3 czy tam na 4, nie? No to już bym była, już miała dawno koniec. No, także pięknie. 3 ostatnie. Proszę bardzo. I ostatni. Mamy koniec. Pięknie. Zrobiliśmy cały obrazek. Pięknie to wygląda. A ja się biorę za kolejny, za słonika. Także już się nie mogę doczekać, ale idę teraz obiadek robić. Nie wiem, kiedy Wam to wrzucę, jaką rolkę, czy jako filmik. Także słoń będzie też piękny. Przypuszczam, że będzie mega piękny. O, jakie fajne, zobaczymy, ale diamenciki mogą być inne. Nawet nie wiem jakie. To może otworzymy sobie. Już i tak nagrywam, i tak nagrywam. Trzymam w ręku, kochani. O, patrzcie, jakie to będzie mega. Wow, już mi się podoba. Zobaczcie, jaki będzie obraz fajny. Jedną ręką. To jest, tutaj mamy klej, podstawkę i ten długopis do wyklejania, z czego mam trochę. Tutaj są, kochani, te diamenciki. Zobaczcie, jakie one piękne kolory mają. Wow, wow, wow. Zobaczymy sobie obrazek. Nie chcę wam za dużo pokazywać, bo jestem na balkonie. Ups, długopis mi uciekł. Muszę go tylko wyprostować. No, będzie fajny, zobaczcie. Będzie cudo. Już mi się podoba, już się nie mogę doczekać. Oj, będzie wyklejanie. <laughs> Ale ja jestem szurnięta normalnie, powiem wam, ale ja lubię takie rzeczy. Lubię takie rzeczy. Jedną ręką trzymam telefon, kochani, więc wiecie, tak ciężko, bo nie chciało mi się iść pod statyw. Nie chciało mi się iść pod statyw, więc tutaj pomacham wam trochę rączkami. Oj, położę sobie.
Jednak dwie ręce, oj przepraszam, jednak dwie ręce są potrzebne. O, jakie fajne kolorki, zobaczcie. Fajne kolorki. O ja, zobaczcie, jakie tu są cudne. Będzie piękny. Wow. Świetnie. O Jezus, już mi się podoba. To kupowałam w Action, kochani, jakbyście chcieli wiedzieć, gdzie to się kupuje. W Action, dobrze mówię, w Pepco kupiłam właśnie tą pszczółkę, a pieska kupowałam na Allegro, ale świetne. No to już jestem mega zadowolona. Obraz będzie cudo. Ciekawe, ile mi zajmie. Teraz wracam do pracy, ale podejrzewam, że go przemycę do pracy. W pracy też sobie podziabię, bo nie wytrzymam. <laughs> Także kto miał ochotę zobaczyć, powiem Wam, że naprawdę jest na odstresowanie jest świetna sprawa. Siedzę, dziabię, oglądam sobie tutaj Wasze filmiki na YouTubie, siedzę troszkę na TikToku, także mega, mega. Ja się z Wami żegnam, robaczki moje kochane. Jezus, jakie to będzie fajne, kurczę. A jaki to jest numer to srebro, takie w tym złotym? Dwójka. O, dwójki to będą tu gdzieś po bokach. Wow. Trąba będzie dwójka. Świetnie, bo są takie kwadraty, widzicie? I można spokojnie wszystko ładnie przyklejać. Wow, wow, wow. To się tak odkleja. Tutaj. Zobaczcie, to się odkleja. Tu jest klej, mocny. Na to się nakleja na łatwiznę, albo można kupić takie specjalne kartki, albo po prostu wykorzystują papier do pieczenia. Dokładnie, no wiecie, o co chodzi, nie? Bo ta folia, jak się ją ściąga, ona trochę przeszkadza. A naklejamy tutaj na to papier do pieczenia i sobie wycinamy takie kwadraciki, żeby nam się klej nie wysychał i wyklejamy. Także jak go zrobię, to się na pewno pochwalę. No, na bank. Żegnam, kochani, Was. Miłego dnia Wam życzę. Buziaczki. Pa.